Miałam czterdzieści pięć lat i pracowałam jako dziennikarka w lokalnej telewizji, która relacjonowała najważniejsze wiadomości w mieście. Nie był to wielki ogólnokrajowy kanał, ale musiałam ciężko walczyć, by zdobyć swoje miejsce. Każdy krok w mojej karierze był wynikiem wysiłku i byłam dumna z tego, co osiągnęłam. Zaczęłam ponad dwadzieścia lat temu, jako stażystka, nosząc sprzęt, robiąc małe materiały uliczne, przyjmując wszystkie zadania, które mi oferowano. Nic nie było łatwe, ale nigdy się nie cofnęłam. Dziś siedziałam przy stoliku telewizyjnym w programie na żywo, przekazując informacje lokalnej społeczności, która ufała mojej pracy. Mój partner w studiu to Lionel, doświadczony dziennikarz, kilka lat starszy ode mnie. Był profesjonalistą w każdym calu, twarzą znaną w domach naszego miasta. Razem tworzyliśmy szanowany i harmonijny duet. Jednak jego przejście na emeryturę zbliżało się, a nasze ostatnie wspólne programy odbywały się właśnie w tym miesiącu. Stacja przygotowywała się do jego odejścia, co było smutnym momentem pożegnania. Czułam mieszankę smutku i niepokoju przed tym, co miało nadejść. W studiu panowała atmosfera oczekiwania. Lionel wydawał się spokojny, ale zauważyłam delikatną nutę nostalgii w jego oczach, jakby już tęsknił za programem, który prowadził przez tyle lat. Ja, z kolei, zastanawiałam się, czy uda mi się utrzymać wysoki poziom jakości bez jego obecności. Kierownictwo stacji postanowiło, że nadszedł czas na zmiany. Rozpoczynał się nowy etap, a po to zatrudniono nowego dziennikarza, który miał dzielić ze mną stolik. Informacja dotarła do mnie w zwykły dzień, pomiędzy jedną a drugą przerwą. Byłam ciekawa, kim będzie zastępca Lionela. Kim on był? Czy miał ten sam profesjonalizm? Czy uda nam się stworzyć dobrą parę? Moje imię i kariera również zależały od chemii, która miała się między nami ukształtować. Kiedy w końcu zaproszono mnie do redakcji, aby go poznać, poczułam dreszczyk ekscytacji. Byłam profesjonalistką i doświadczoną dziennikarką, ale nie mogłam ukryć pewnego napięcia przed tym, co mnie czekało. Wchodząc do redakcji, zobaczyłam wysokiego mężczyznę, dobrze ubranego, w ciemnym garniturze, rozmawiającego z dyrektorem redakcji. Kiedy zauważyli moją obecność, przerwali rozmowę. Dyrektor uśmiechnął się i wskazał na mnie. To jest Anna, nasza główna prezenterka, powiedział, a nowy dziennikarz odwrócił się w moją stronę, uścisnął mi rękę pewnym chwytem. Miło mi, mam na imię Marcel.
Jego głos był niski i pewny. Przyglądałam się mu przez chwilę. Miał piękne oczy, łatwy uśmiech i pewność siebie, ale bez arogancji. Był młodszy od Lionela, a w jego osobie było coś, co od razu przykuło moją uwagę. To było subtelne wrażenie, ale zauważyłam, że jego oczy zatrzymały się na moich, jakby je oceniały. Nie w sposób natarczywy, ale tak, jak ktoś zauważa szczegóły, które mu się podobają. Ja także nie mogłam powstrzymać się od patrzenia na niego, przyglądając się każdemu szczegółowi jego twarzy. Dyrektor zostawił nas, mówiąc, że będziemy robić kilka prób poza anteną, zanim przejdziemy do wspólnego programu na żywo. Chodziło o to, byśmy się zgrali, dostosowali rytm prezentacji, wymianę kwestii, dynamikę programu. Lionel, w międzyczasie, obserwował wszystko z boku. Był szczęśliwy za mnie, mówił, że potrzebuje tego powiewu nowości. Byłam wdzięczna, ale jednocześnie trochę zaniepokojona. Lubiłam pewność, jaką dawał mi Lionel, a teraz musiałam nauczyć się radzić z nowymi energiami. Jednak gdy szłam obok Marcela przez redakcję, poczułam lekką ekscytację, coś, czego od dawna nie czułam w pracy. To było tak, jakby ta zmiana w zespole niosła ze sobą zupełnie inną, niemal elektryczną atmosferę. Nie mogłam zaprzeczyć, Marcel był przystojny. A wyglądało na to, że on także jest mną zainteresowany, chociaż nie powiedział niczego osobistego. Już same nasze spojrzenia sugerowały pewną nić porozumienia. Zaczęliśmy próby poza anteną. Siedzieliśmy obok siebie, czytając z telepromptera, zmieniając nagłówki, ćwicząc przejście między blokami. Na początku to było tylko praca, ale napięcie w powietrzu było wyczuwalne. Marcel miał nienaganną postawę zawodową, ale podczas przerw, gdy kamery były wyłączone, starał się rozluźnić atmosferę, opowiadając zabawne historie z miejsc, w których wcześniej pracował. Śmiałam się, czułam się swobodnie. Z biegiem czasu ta ściśle zawodowa relacja nabierała bardziej osobistego charakteru. Komplementował mój głos, moją pewność siebie przed kamerami, a ja chwaliłam jego swobodę, łatwość radzenia sobie z improwizacją. Wkrótce nie było to już tylko ćwiczenie. Stało się codziennym spotkaniem, w którym patrzyliśmy na siebie więcej niż to konieczne, w którym fizyczna bliskość sprawiała, że czuliśmy specyficzne ciepło. On przesuwał swoje krzesło nieco bliżej mojego, pochylał się w moją stronę, by skomentować coś banalnego, ale czułam jego zapach, jego obecność tak blisko.
Pod koniec tych prób, gdy dzień dobiegał końca i światła w studiu gasły, czułam mrowienie w brzuchu, żegnając się z nim. Starałam się przekonać siebie, że to tylko ekscytacja związana z nowym wyzwaniem zawodowym. Ale prawda była taka, że moja skóra mrowiła na wspomnienie barwy głosu Marcela, sposobu, w jaki moja noga dotykała jego, nawet delikatnie, gdy siedzieliśmy obok siebie. Coraz bardziej stawało się jasne, że rodziło się coś więcej niż tylko dziennikarska współpraca. To było pożądanie, wzajemne uwielbienie, może nawet pasja. Nadszedł wielki dzień, kiedy po raz pierwszy wystąpiliśmy razem na żywo. Studio było pełne, wszyscy uważnie śledzili naszą prezentację. To był pierwszy program z nowym duetem po oficjalnym odejściu Lionela, który już zdążył poprowadzić swój program pożegnalny. Byłam zdenerwowana, ale dobrze to ukrywałam. Marcel, siedząc obok mnie, uśmiechał się pewnie, jakby chciał mnie uspokoić. Wymieniliśmy szybkie spojrzenie, zanim dyrektor dał sygnał do wejścia na antenę. Gdy zegar odliczył do zera i wjazd był gotowy, zaczęliśmy. Ja przeczytałam pierwszy nagłówek, on kontynuował drugi, a szybko weszliśmy w idealny rytm, jakbyśmy pracowali razem od lat. Nasza synchronizacja była widoczna na ekranie. Widzowie pewnie dostrzegali harmonię między nami, lekkość, z jaką zachodziły przejścia. Ale to, co nikt nie widział, to to, co działo się pod stolikiem. Poczułam, jak dłoń Marcela dotyka mojej nogi. Najpierw lekki dotyk. Potem jego palce powoli przesuwały się po moim kolanie, wędrując wyżej na udzie, aż dotarły tam. Moje serce zaczęło bić szybciej, a moje ciało sprawiło, że jego palce stały się wilgotne od przyjemności. Zachowywałam zawodowy uśmiech, czytając wiadomości pewnym głosem, ale wewnątrz płonęłam. Ekscytacja ogarnęła mnie, a ja musiałam utrzymać fason przed kamerami. Jego dotyk był dyskretny, niewidoczny dla publiczności ani dla kolegów z pracy, ale dla mnie był jak pożar. Każda sekunda tego ukradkowego kontaktu była iskierką podsycającą ogień mojego pożądania. Gdy przeczytaliśmy ostatni nagłówek i pożegnaliśmy się z widzami, poczułam ulgę i rozczarowanie jednocześnie. Ulga, że wyszłam z napięcia na antenie, i rozczarowanie, że przerwaliśmy tę tajną grę. Gdy program się skończył i światła w studiu zgasły, wstaliśmy od stolika z powściągliwymi uśmiechami.
Dyrektor przyszedł pogratulować, a koledzy z redakcji chwalili debiut nowego duetu. Ale wszystko, czego pragnęłam, to miejsce, gdzie mogłam porozmawiać z Marcelem, poczuć jego dotyk jeszcze raz, tym razem bez bariery kamer. On zbliżył się do mnie i powiedział cichym głosem: chodźmy do garderoby, muszę tam coś wziąć. Od razu zrozumiałam podtekst. Poszłam za nim, z sercem bijącym szybciej. W garderobie drzwi zamknęły się za nami. Cisza była krótka. Pociągnął mnie do siebie i zaczęliśmy się całować z intensywnością. Nie było już telepromptera, ani świateł, tylko my dwoje. Tensja nagromadzona podczas prób i na żywo wybuchła tam, na miejscu. Oddaliśmy się sobie nawzajem bez pośpiechu, badając ciała, czując skórę, próbując smakować zakazany owoc tego momentu. To było gwałtowne zjednoczenie, intensywne, niemal desperackie. Jakby cała energia zgromadzona w uśmiechach, spojrzeniach i subtelnych dotykach przez ostatnie tygodnie wreszcie znalazła ujście. Zdjął moją sukienkę i szybko wszedł we mnie z pożądaniem. Musiał zakryć moje usta, ponieważ moje głośne jęki zdradzały przyjemność, którą czułam. Na końcu zostaliśmy tam, dysząc, zaspokojeni, patrząc na siebie ze zrozumieniem. To było to, oprócz bycia partnerami w studiu, teraz byliśmy kochankami, związanymi przez niekontrolowane pragnienie. W nadchodzących tygodniach nasza relacja pozostała dyskretna, ale intensywniejsza. Chemia, którą mieliśmy poza kamerami, odzwierciedlała się na ekranie. Publiczność pokochała nowy duet, chwalili naszą dynamikę i spontaniczność. Stacja była zadowolona. Wskaźnik oglądalności wzrósł, komentarze w mediach społecznościowych były pozytywne. Nasi szefowie chwalili lekkość i jasność informacji, które przekazywaliśmy widzom. Po pracy nadal spotykaliśmy się. Kolacje, długie rozmowy w moim mieszkaniu lub jego. Uczucie rosło, a wkrótce zaczęliśmy się spotykać. To było tajne, ale prawdziwe i głębokie. Garderoba studia, która wcześniej była tylko miejscem przejściowym, stała się azyłem pełnym porozumiewawczych spojrzeń, ukradkowych pocałunków i skrywanych dotyków. Ja, która całe życie walczyłam, by dotrzeć tam, gdzie byłam, teraz odkrywałam nowy powód, by wstawać rano i iść do pracy. Obecność Marcela. Nasza zawodowa współpraca stała się perfekcyjną harmonią.
Prezentowaliśmy wiadomości spokojnie, dzieląc kwestie naturalnie, dopełniając nawzajem nasze myśli. Kiedy kamera nas ukazywała, było jakby publiczność mogła poczuć energię, która przepływała między nami. Nie wiedzieli dokładnie dlaczego, ale czuli, że między tym duetem jest coś wyjątkowego. I tak mijały nasze dni, sukces zawodowy, harmonia na ekranie i miłość, która kwitła z każdą nową informacją. Kobieta dziennikarka, mająca czterdzieści pięć lat i walcząca o swoje miejsce, teraz miała przy sobie partnera zarówno w pracy, jak i w życiu, który sprawiał, że każda sekunda przed kamerami była warta zachodu.
Podobała Ci się ta historia? Mam nadzieję, że cieszyłeś się każdą sekundą. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, wiesz, co robić. Polub i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych przyszłych materiałów. Powiedz mi w komentarzach, co myślisz. Chciałbym wiedzieć, co myślisz. Do następnego razu. Będę na ciebie czekać.